Ostatnie trzy osoby.
Dzień doberek, słuchajcie, jesteśmy na czarnej trasie. Pokaż, jak jest ostra, to widać, bo teraz jak promienie słoneczne padają równolegle do stoku. Słuchajcie, końcówka tutaj jest bardzo fajnie, bo jest świeży puszek, tak spadło tak poniżej kolanka puszku i mam taką grupę, której no, tutaj postaramy się pojechać po tym puszku. Pierwsza rzecz, jak jeździmy we freeridzie, to jest odmienność, nie mamy zapiętych pasków. Ponieważ mało kto o tym wie, ale utopić się można nawet w takim śniegu, ponieważ jak wpadniesz pod ten śnieg, żeby łatwo się wygrzebać, to nie zapinamy pasków, czyli po prostu luźno zapięte narty. Pamiętamy o wyraźnym odciążeniu narty, jedziemy tu przy samym lesie do końca. Ja startuję jako pierwszy, od razu startujesz jako drugi, zamykasz grupę.
Coś ten? Jakieś sztuczki?
Pamiętamy, oczywiście, pamiętamy o odciążeniu nart. Nie wykonujemy gwałtownych skrętów, ponieważ jeśli ty wykonasz gwałtowny skręt, mocny, gwałtowny skręt, na przykład w lewo, no to jest naturalne, że będzie tak duża siła, która będzie występować, bo śnieg jest na wysokość kolana, że natychmiast wylecisz. Czyli narty jak najbardziej w linii spadku stoku. Lekko jesteś wycofany do tyłu i pamiętamy o obciążeniu nart. Proszę bardzo, wjeżdżamy w taki śliczny puszek.
To jest.
Jeżdża już, trudno, co będzie?
Śliczny puszek, no dobra.
Proszę, okej.